Cześć, siemanko. Z racji tego, że jestem w trasie, nie wiem czy ostatniej, czy nie w tym sezonie, chciałbym nagrać Wam remake'a filmiku opisującego mój motocykl. Minął sezon, tak więc myślę, że po całym sezonie mogę coś więcej powiedzieć na temat mojego motocykla. I nie przedłużając, zapraszam do oglądnięcia filmiku, a ja już Wam wszystko opowiadam. Tak więc zaczynając od początku, Honda ST1300, rocznik 2002, model, który posiada ABS. W moim posiadaniu, jak już wiecie, pierwszy sezon. Przebiegu 1000, nie 1140 tysięcy już. Rozpoczynając od góry motocykla, motocykl posiada regulowaną szybę, gdzie jest ona bardzo pomocna przy jazdach takich właśnie jak teraz, gdyż ona jest u samej góry i praktycznie mam zero wiatru na siebie. Wszystkie muchy, wszystko co jest możliwe, to łapie mi szyba, przez to tak samo jest wizjer czysty. Co za tym idzie, ubranie tak samo też czyste. Kolejnym plusem szyby jest to, że mogę jeździć z otwartym wizjerem nawet do prędkości 100-120 km na godzinę i nawet takiego wiatru w oczy nie mam, a jest to przydatne, jak jest 35 stopni i po prostu jest tak ciepło pod kaskiem, że ciężko wytrzymać z zamkniętą szybką, więc mam ją otwartą. Co do szyby, mogę ją zrzucić sobie w dół i Wam właśnie pokażę. Szyba jest w dole w tym momencie i teraz kształt motocykla jest bardziej opływowy. A co za tym idzie, mniejsze spalanie. Ja sobie szybę wrzucę do góry, żeby tak nie szumiało po mikrofonie. I odnośnie teraz spalania, jak już powiedziałem, Honda pali mi 7,5 litra gdzieś w jeździe po miejscu, po mieście, a w trasie udało mi się zejść do 5 litrów. Tylko teraz nadmienię, że 7,5 litra jest to jazda przy szybie u góry, a 5 litrów udało mi się zejść, gdy ta szyba jest w dole. Wtedy, kiedy jest opływowość. Różnica w spalaniu, bo też testowałem, różnica w spalaniu, gdy szyba jest u góry, a gdy szyba jest u dole, to jest dosłownie równiutki 1 litr.
Idąc niżej od szyby, no całe sterowanie motocyklem, kierownica. Na kierownicy aktualnie zamontowane grzane manetki, bardzo przydatne przy zimnych jesiennych wyjazdach. Mówię tutaj gdzieś 10 stopni, coś takiego. Można sobie ją włączyć, tak jak ja teraz sobie włączę na jedynkę i po prostu jest ciepło w ręce. Rzecz mega przydatna, polecam ją sobie zakupić. Honda ma regulację w tym miejscu świateł czy poziomy. Jest to przydatne, gdy jedziemy z plecakiem, bądź mamy mocno kufry zapełnione, wtedy tył motocykla nam siada, wiązka światła bije do góry, to wtedy sobie obniżamy światło i świeci prawidłowo, nie oślepiamy innych z naprzeciwka. Na kierownicy również centralnie mam zamontowany, jak widzicie, telefon, uchwyt na telefon. Jest on dla mnie w bardzo dobrym miejscu, ponieważ go mam na wprost przed sobą i nie muszę wzroku aż tak mocno odciągać od drogi, której mam przed sobą. Idąc dalej w stronę dołu, następną rzeczą, jaką mamy, no to mamy przed sobą bak. Bak pojemność 30 litrów. Przebieg, jaki można zrobić na tym motocyklu, to gdzieś plus minus 500-550 km na pełnym baku. My ogólnie jak jeździliśmy w trasy, to po prostu jak byliśmy na stacjach, to dolewaliśmy się, bo nie chcieliśmy ryzykować pustego zbiornika, a mieliśmy taki przypadek po prostu, że stacje miały być, a fizycznie tych stacji nie było. Tak więc gdzieś jakaś stacja, tankowaliśmy się i dalej jechaliśmy. Ale ogólnie tak 400-500 km nieraz, jak gdzieś mieliśmy jednodniowy wypad, to tak obliczam, że tyle się zrobi u mnie na pełnym baku. Siedzisko u mnie bardzo wygodne. Idąc dalej, kanapa turystyczna, miękka. I tutaj mogę tak powiedzieć, że u mnie kanapa jest podgrzewana. Włącznik jest w tym miejscu. Aktualnie sobie włączę na dwójkę, ale w tym miejscu jest włącznik. I moja akurat kierowcy kanapa jest grzana. Może zrobię kiedyś grzany tył, ale to wszystko zależy, czy będę jeździł z plecakiem, czy nie. Na chwilę obecną nie mam plecaka, więc nie mam potrzeby stawiania grzanej kanapy z tyłu dla plecaka.
Idąc dalej do tyłu, kufry. Kufry bardzo pojemne. Wypad na 3 dni dosłownie mieszczę się w połowie zawartości wszystkich kufrów. U mnie akurat jest tak, że kufer centralny jest przeznaczony na rzeczy bieżące, typu mikrofibra, kamizelka, zestaw żarówek, no i ogólnie takie rzeczy motocyklowe. A kufry boczne są przeznaczone na odzież, na kask. Jak gdzieś idę akurat i nie mam rzeczy w kufrze, to wtedy wkładam sobie kask. Mogę go schować, nikt nie okradnie, ponieważ wszystkie kufry mam zapinane na zamek i jest zabezpieczony. Idąc niżej motocykla, no to silnik. Silnik 1300, pojemność mocy 126 koni przy 125 Nm, sprzęglony ze skrzynią pięciobiegową. No powiem Wam szczerze, silnik idzie, daje rady, ma to odejście i super się na niej jeździ. Idąc niżej silnika, no na czymś motocykl musi jeździć, więc powiem coś o kołach. Opony marki Bridgestone T32. Szczerze Wam powiem, jakbym miał drugi raz kupować opony, to tej marki bym nie kupił w ogóle. Po połowie sezonu opony zaczęły mi szumieć i po prostu jak się jeździ, to szumią. Nie bardzo zadowolony z tego jestem. No ale nie będę ściągał nowych praktycznie opon i kupował drugiego kompletu, bo nie ma to jak najmniejszego sensu. Jak już jesteśmy przy oponach i przy kołach, no to coś ten motocykl musi tak samo zatrzymać. Tutaj mamy hamulce tarczowe oczywiście, ale jest tutaj bardzo fajny system, tak zwany system dual brake. Co to znaczy? A znaczy to, że naciskając hamulec przedni, 75% hamowania mam na przód, a 25% hamuje mi tył. Tak więc jeżeli przy przykładowo prędkości tam 70 na godzinę, bo przy tej prędkości akurat mi się zdarzyło, i jak mi weszła osoba na przejście dla pieszych, to bardzo fajnie motocykl się hamował. No i oczywiście już sam dół motocykla, wahacz, a dokładnie jego napęd.
Tutaj w motocyklu nie ma łańcucha, jest wał kardana. Tak więc obsługa jest bardzo znikoma, raz do roku praktycznie wymieniać olej, no i od czasu do czasu sprawdzać, czy poziom oleju jest w kardanie bardzo dobry i wystarczający. Sprawdzamy przez odkręcenie śrubeczki. Według serwisówki ma olej po prostu się wylać, to znaczy ma być przy końcu palca, tam jak włożymy, to ma po prostu nam się pojawić. Jeżeli się nie pojawia, to należy dolać, a jeżeli jest wszystko w porządku, jest przy samej górze, to jest wszystko ok. Jeśli chodzi o szerokość tego motocykla i jazda w korkach, powiem Wam szczerze, że bardzo przyjemna. I chcę tu nadmienić, że lusterka są najszerszym elementem tego motocykla, 85 cm. I powiem Wam szczerze, że jeżeli lusterka przejdą w korku, to cały motocykl przechodzi. Kufry są węższe od lusterek, a nie tak jak to w innych modelach, że kufry szersze. Tak więc plus taki jest właśnie, że lusterka są szerzej. No i tyle, moi drodzy. Myślę, że powiedziałem Wam mniej więcej wszystko o moim motocyklu. Myślę, że jak coś będziecie chcieli się dowiedzieć jeszcze dodatkowego, nie mówię tu o prędkości na przykład maksymalnej, ile jechałem, bo to zostawiam dla siebie. Ile latałem takim motocyklem. Myślę, że nie ma to większego znaczenia, ale ogólnie takie sprawy związane z tym motocyklem. Jeśli byście chcieli się dowiedzieć, chcecie kupić taki motocykl i jeszcze coś Was gnębi, śmiało pytajcie w komentarzach. Myślę, że odpowiem na te pytania, rozjaśnię i zdecydujecie się wtedy, czy kupować, czy nie kupować. Ja czekam, jestem chętny. To tyle. Dzięki za oglądnięcie. Zapraszam do subowania, lajkowania, komentowania. No i co? Cześć, trzymajcie się, na razie.